Witaj, Max Love. Zostałem zapytany przez Malina T V odnośnie moich podróży. Tutaj w tej części nagrania wysiadło kompletnie audio, dlatego teraz to audio, co słyszysz, nagrywałem później. I Malina się pyta, czy ja to planuję, czy to jest wszystko spontaniczne, ile to kosztuje. Całą masę rzeczy mnie pyta, czy planuję. Więc kiedyś planowałem o wiele mniej, ponieważ kiedyś nie było Airbnb, Bookingu i nie było całej tej turystyki, którą ludzie teraz uprawiali jeszcze przed, przed korona, koronaściemą, y, która była całkowicie zaplanowana przez nich wcześniej. Kiedyś po prostu ja leciałem gdzieś, o ile to nie przylatywałem tam wieczorem, to nic nie rezerwowałem, taksówkarzowi kazałem się zawozić gdzieś do hostelu, gdzie, gdziekolwiek, gdzie uznawałem, że mój budżet mi pozwala. Jeśli to było wieczorem, to wcześniej rezerwowałem hostel na jedną, dwie noce. To wszystko zależy, to wszystko jest płynne tak naprawdę. Teraz w czasach Airbnb, yy, Bookingu i tego, że też ja już nie podróżuję po hostelach, chociaż to były piękne doświadczenia, bo ja tam poznawałem najwięcej ludzi. Na Airbnb ludzi się nie poznaje. No chyba że się ma pokój prywatny, ja na Airbnb najczęściej biorę mieszkanie całe. Amazona, poznaj wyjątkowe dary dżungli, link znajdziesz w opisie.
Ile to kosztuje? To może bardzo mało kosztować, to może bardzo dużo kosztować. Czy ludzie są przyjaźni, czy tylko chcą wydoić turystę? Są ci, co chcą przyjaźni, są, są ci, co chcą wydoić turystę. Generalnie biały u, u, u ciemniejszych nacji jest symbolem chodzącego dolara. Tak samo jak turysta w Międzyzdrojach jest symbolem chodzącej złotówki po prostu, nie? To tam nie ma wielkiej zmiany, wszystkie kraje są takie same, jakby turystyka we wszystkich krajach jest taka sama. Turysta jest towarem po prostu i tyle. Więc y, dla kogoś, kto nigdy nie podróżował spontanicznie, to ja polecam bardzo prostą rzecz. Ja polecam coś, co ja zrobiłem. W dwa tysiące piątym roku, w dwa tysiące piątym roku, z pewnych różnych dziwnych okoliczności, o których tam nieważne, nie chce mi się mówić, pięćdziesiąt złotych w kieszeni, parę gadżetów do takiego mikroplecaka, autostopem nad morze i byłem tam półtora miesiąca. Yy, po drodze zatrzymałem się z Zielonej Góry, po drodze się, że to było wieczorem, więc na nocleg zatrzymałem się już w Świebodzinie, czyli przekro-, przyjechałem tylko tam czterdzieści kilometrów i później wyruszyłem dalej. Następnego dnia, jakoś tam późnym popołudniu już byłem w Międzyzdrojach. W Międzyzdrojach, w których ja wcześniej nigdy nie byłem, dlatego wybierz się do miejsca, w którym nigdy nie byłeś, nie byłaś. Nie do takiego, które znasz. Już wystarczy, że kraj znasz, że w Polsce się dobrze czujesz. I weź sobie ograniczoną ilość pieniędzy. Stówę?
Dwie stówy. Zobacz, ile czasu na tym wykombinujesz być na przykład. To jest taki bardziej survival travel. Ja miałem kumpela, ona wsiadała, kupowała sobie bilet weekendowy. Są bilety weekendowe. Od piątku od szóstej po południu do poniedziałku do szóstej rano. W drugiej klasie chyba on kosztuje osiemdziesiąt złotych, w pierwszej stówkę czy coś takiego. I można jeździć po Polsce ile się chce. To jest piękne doświadczenie. Wiele, wiele, wiele razy takie coś zrobiłem. I ona sobie kupowała ten bilet, wyjeżdżała w piątek, brała pięćdziesiąt złotych i jechała nad morze. Po prostu. Mikroplecak, co tylko potrzebne i się jedzie. I to jest prawdziwe doświadczenie podróży. Wtedy możesz zrozumieć, co ty lubisz, czego nie lubisz. Czy może jednak bardziej dla ciebie all inclusive, a może bardziej, że ty musisz mieć pokój z kuchnią i wszystko inne zorganizowane, bo się źle czujesz. To wszystko zależy od tego, jakie ktoś ma standardy tego dobrego samopoczucia. Ta twoja strefa komfortu w podróży jest dość istotna akurat. Tylko musisz ją najpierw poznać. Jak znasz tylko all inclusive, no to to jest all inclusive. Zacznij to rozszerzać na, na, na less inclusive po prostu. U mnie to są spontany. Ja kupuję bilet w jedną drogę, w jedną stronę. Ja nie mam miejsca, do którego wracać. Ja nie mam swojego własnego łóżka, które wy pewnie wszyscy macie, którzy to oglądacie. I tak dalej. Ja z kolei pracuję online i nie potrzebuję chodzić do ofisu, nie potrzebuję prosić o urlop i tak dalej. Nie mam pracowników, współpracuję z freelancerami lub z firmami, więc jestem wolny w tej kwestii. Też to była moja decyzja z dwa tysiące piątego roku, żeby to zrobić. I tyle, trzeba zacząć podróżować. Moja znajoma kiedyś powiedziała, o, bo cała masa ludzi w ogóle Polski nawet nie zna. Pojedź gdzieś do Polski, gdziekolwiek, przetestuj. Polska to jest najłatwiejszy kraj do podróży, szczególnie jeśli się nie zna języka. Pytanie, czy trzeba znać języki? Są miejsca, gdzie nie trzeba znać, bo można polecieć do Kokino Nero w Grecji. Tam w wiosce wszyscy mówią już po polsku, bo to jest po prostu wszystkie, wszystkie, yy, wszystkie noclegi zostały wykupione od lat przez polskie biura podróży, jakby polskie biura podróży. Yy, w, w, tylko że tam jest jakby mała Polska, to, to jest się w Grecji, ale trochę jakby się było w lepszych Międzyzdrojach na przykład, nie? Więc po prostu trzeba zacząć podróżować. Jak Cejrowski mówi, sprzedaj lodówkę i kurwa wyrusz w podróż, to ja mówię, nie sprzedawaj lodówki, bo wrócisz i co? I nie będziesz miał lodówki, nie ma sensu. Weź sobie pięć dych, weź stówę i pojedź. I pojedź. Bo podróż to nie jest tylko o bycie tu na plaży i tak dalej. Podróż to są przemieszczenia się. Jak mi się znajomi pytają, o a ile się leci do Ekwadoru? Ja mówię, z Madrytu jedenaście godzin bezpośrednio. O to nie tak długo.
Tylko to nie jest tak, że ja wstaję z łóżka i się teleportuję, już jestem, już jestem na lotnisku, wsiadam do samolotu, jak wysiadam w Ekwadorze, to już jestem na miejscu, gdzie miałem być. Nie. Dla mnie rekordowy czas od wyjścia z domu, w którym mieszkałem, w Zielonej Górze, do dotarcia w Ekwadorze do Airbnb, jeszcze nie do Vilcabamby, gdzie, gdzie jest dom mojego taty, to było dwadzieścia trzy i pół godziny. Od wyjścia do dotarcia to jest dwadzieścia trzy i pół godziny, tak, lot jedenaście. Jak kiedyś z Tajlandii wracaliśmy z Karoliną i ja leciałem do Ekwadoru, a Karolina leciała do Polski, to mi od wyjścia z hotelu, w którym spaliśmy w Tajlandii, do dotarcia do domu mojego taty w Ekwadorze minęły siedemdziesiąt dwie godziny w podróży. To była moja najbardziej ekstremalna podróż w sensie przemieszczenia się, bo tam był nocleg na lotnisku, sześć godzin spaliśmy w Bangkoku, później był jakiś nocny lot i później miałem jakieś typu sześć godzin w Nowym Jorku, jedną z przesiadek, bo leciliśmy z, z, gdzieś tam z Phuket do Bangkoku, z Bangkoku do Sztokholmu i ze Sztokholmu ja leciałem do Nowego Jorku i z Nowego Jorku leciałem do Guayaquil i później autobus dziewięć godzin do Vilcabamby. Więc podróż, w podróży jest bardzo dużo umęczenia. Największe umęczenie to są transfery tak naprawdę. Jeśli nie znosisz transferów, to może w ogóle podróże nie są dla ciebie. Jakby to trzeba uwielbiać, trzeba uwielbiać to wszystko, co w tym jest. Też to, co jest niezaplanowane. Karolina nie jest travelerką, ona nie jest tym, kim ja jestem. Dlatego nasze podróże razem wyglądają tak, że one mi się... Znaczy tam są piękne aspekty, tam są piękne części, które mi się podobają, ale jest cała masa rzeczy, które mi się kompletnie nie podoba, bo znam to, jak podróżuję sam i jak sobie zarządzam całą moją podróżą i wszystkim. Jak z dnia na dzień mogę spakować wszystko i pojechać gdzieś indziej, bo ktoś mi coś powiedział, bo usłyszałem, bo mi się przyśniło, bo zmienia się sytuacja, tak jak było w Buenos Aires. Po prostu wprowadzałem kwarantannę, okej. Czy tak jak byłem w Urugwaju. Argentyna mówi, jutro możesz wjechać i teraz decyzja szybka do podjęcia. Zostaję w Urugwaju, czy, czy wolę Argentynę? Wybrałem Argentynę, wolałem Argentynę. Zrobiłem to, jestem dalej w Argentynie, po iluś dniach wprowadzałem kwarantannę. Zostaję, czy co robię? Do Ekwadoru nie wracam, bo to nie była kompletnie opcja. Do Polski nie widziałem sensu, żeby wracać. Eee, tuch.
Jest Meksyk, lecę do Meksyku. Wiadomo, to się wiąże też z finansami, dlatego ta odległość, na którą się leci od twojej głównej bazy, powinna być mierzona twoim zasięgiem finansowym lub powinna być mierzona twoimi zdolnościami radzenia sobie finansowo w nowym miejscu, w którym jesteś. Bo jak ja pojechałem do Międzyzdroi z pięćdziesięcioma złotymi, to na drugi, jakby wydałem te pięćdziesiąt złotych na nocleg i śniadanie następnego dnia. W Międzyzdrojach obudziłem się i wiedziałem jedno. Dzisiaj musisz zarobić co najmniej pięćdziesiąt złotych, żeby wykupić sobie nocleg, żeby zjeść i kupić paczkę papierosów, które wtedy paliłem. Miałem cel jeden, pięćdziesiąt złotych. Miałem takie, takie jajka magnesowe, takie bzzz, co tak bzyczą. Yy, bo wtedy wcześniej je sprzedawałem na Allegro, ale na Allegro biznes się z tym skończył kompletnie. Więc miałem te jajka i stwierdziłem, aha, promenada tu jest. Nie wiedziałem, ja nie znałem miejsca. Mówię, o... Miałem tylko jeden cel, zarobić pieniądze. Przeszedłem trzy razy promenadą, zobaczyłem, że są dwa sklepy, dwa stoiska duże z zabawkami, że jeśli mi chodziło o chór, że ktoś ode mnie weźmie sto sztuk tego, yy, znaczy nawet nie ode mnie, tylko że ja załatwię im od, od dystrybutora, importera, od którego ja to miałem, on mi odpali działkę, a im wyślę po prostu coś takiego, bo już go dobrze znałem, tego gościa. No i poszedłem do jednego, poszedłem do drugiego, czy chyba nawet do jednego, tylko poszedłem, bo stwierdziłem, że to na pewno ten. Pokazałem. Laska powiedziała, słuchaj, nie ma szefa, czy możesz to zostawić, te jajka, ja pokażę i tak dalej, wróć tam za ileś. Ja mówię, okej, dobra, nie ma sprawy. Wróciłem, oni mówią, okej, my chcemy tam, nie wiem, sto sztuk tego, czy coś takiego, nie? Czy, czy dwieście, już nie pamiętam. Fajne zamówienie było. Ja mówię, okej. Yy... A, i oni powiedzieli, chcemy za pobraniem. Mm, to wtedy mi się opóźnia wszystko z kasą, ale gościa znałem, on mnie znał, więc ja do niego dzwonię i mówię, słuchaj, jest zamówienie, oni chcą tyle i tyle, za taką kasę, powiedziałem taką cenę, takie im robisz pobranie, ale mi dzisiaj przelewasz od razu co najmniej pięćdziesiąt złotych, a później jak dostaniesz z pobrania, to dajesz mi więcej, ale ogólnie to dla mnie idzie dwie stówy. I on mi od razu przelał dwieście złotych, miałem dwieście złotych. Pff. No, to co najmniej cztery dni wyjebki, mogę nic nie robić. I tak półtora miesiąca przeżyłem Międzyzdrojach. Później poznałem kogoś, spotkałem kogoś, którego poznałem wcześniej, zacząłem sprzedawać jakieś chińskie zabawki, jakieś takie latające świderki i po prostu i sobie tak żyłem. Więc to wszystko zależy od umiejętności, od tego, co się chce, co można, co się umie. Trzeba zacząć po prostu. Pojechać na banalny weekend w góry. Lubisz góry, pojedź w góry. Lubisz morze, pojedź nad morze. Lubisz jezioro, pojedź nad jezioro. Samemu. Podróż jest samemu. I tyle. Podróż nie samemu, no to z kimś się organizujesz, to już w ogóle to, co ty chcesz, to, to, to znika. Pojawia się to, co musi powstać z połączenia, nie? Dlatego moje spektrum standardów rozluźnienia, czego ja mogę doświadczać, jest na przykład takie, Takie, a Karoliny jest takie. Jeśli ja z Karoliną podróżuję, to ja muszę się zmieścić, żeby, żeby podróż była dla mnie komfortowa razem z Karoliną, to ona musi być komfortowa dla Karoliny, więc ja się muszę zmieścić w tym jej przedziale. Tylko często ja w tym jej przedziale, ja się nie czuję komfortowo, bo czuję się ograniczony. No i to chyba by było no, na tyle. Podróżuj.